Jedziemy pod kierunkiem polskiego przewodnika, pana Maćka, ale za współtowarzyszy podróży mamy grupę niemieckich emerytów.
Okay, so ich heiße Maciek. Okay, Maciek. Ich komme aus Polen. Okay, aus Polen. Okay. Und heute
Temperatura jak na Gran Canaria ledwie piętnaście stopni, nawet śladu słońca, chmury, ale nie pada. Zobaczyliśmy włoski koper rośnie przy drodze. Gran Canaria z trochę innej perspektywy. Hoteli, Gran Canaria, plaż, dyskotek jest prosta, taka trochę siermiężna, kanaryjska wieś
hier werden wir Mittagessen später. Okay? Alles. Także przejdziemy dalej. Także jeden z najładniejszych szlaków można zobaczyć na, na Gran Canarii. Różnicę pomiędzy południem, które jest suche, skaliste, prawda, yy, a północą, która jest bardziej, bardziej zielona i, i bardziej zielona i wilgotna, powiedzmy, ile, większa ilość opadów.
opuncji.
Dokładnie, z tego robimy soki, dżemy z opuncji.
A, a, a co to jest to tutaj, to takie?
Krzew żarnowca.
Także z opuncji robimy dżemy, soki.
A, rzeczywiście, jak się z bliska przyjrzysz, bo z daleka...
Tak. Dobrze, i teraz Kleidung.
E sto dwadzieścia robi się z tych.
Jak zobaczysz, że to jest E sto dwadzieścia, to będziesz wiedziała, że to jest...
No E sto dwadzieścia.
O, i to jak się roztarło, no to taki barwnik się.
No, to pęka wręcz. Dobrze, że się nie pochlapałam, bo nie wiadomo, że...
No właśnie, to do szminek podobno to służy.
Przy.
Już mnie uprzedziła, także
To są larwy takich robaczków, które żerują na, na tej opuncji i są źródłem tego barwnika.
nie, rozpuszczalna woda.
I podążamy dalej w górę. Jest mokro, ślisko i rześka temperatura. A tak wygląda dzika oliwka. Rodzi owoce, ale nie są one zdatne tak naprawdę do, do jedzenia.
Na każdym kroku jakieś nowe rośliny. Takie, które przynajmniej ja widzę po raz pierwszy. Wspinamy się nieco w górę na wysokość siedmiuset metrów nad poziomem oceanu, a zaczęliśmy od trzystu kilku metrów.
Od roku zależy od...
A to drzewko to po prostu migdałowiec, ale taki, co jeszcze nie kwitnie i nie ma owoców.
Ale mniej więcej jest sierpień, wrzesień, w pobliżu Teldy jest używana do, do podlewania, do podlewania plantacji.
Woda z źródeł górskich, okazuje się, jest odprowadzona takimi kanałami na dół do miast. Coś na wzór lewad portugalskich. A tutaj rośnie dąb korkowy.
No, to, to mówisz, że to jest twój pierwszy korkociąg?
Żadnych produktów z tego, z tego korka, to po prostu naturalnie środowisku występujące.
No tak.
I te wszystkie na tym wzgórzu drzewa to dęby korkowe. Ale nie służą one tutaj w żadnym wypadku do produkcji na przykład korków do wina. A te drzewa jak w zaczarowanym lesie. I wyłania się słoneczko za chmur, a my podążamy takim zielonym, dzikim tunelem. Gran Canarii nie ma rzek, nie ma jezior, ale w górach woda wydobywa się z podziemnych źródeł.
Danke.
Sesja fotograficzna. I tu mamy takie mikro kaskady.
A to są, jak się okazuje, dzikie wierzby. Po niemiecku Weiden mówią Niemcy. I kolejne piękne miejsce.
Agave blüht nur einmal. Im ja, okay, blüht nur immer im Sommer, Juli. Da blüht und dann ma, ma wszelakie zastosowanie.
Kanał, w którym płynie ten strumień, prawdopodobnie jest pochodzenia wulkanicznego. A na wzgórzu piękne krzewy, agawy, jak w Meksyku. Te kamienne rowki na tym kamieniu to kręgi takie są dowodem powolnego stygnięcia lawy sprzed milionów lat.
Und blüht im, im März. Im März.
Co to jest?
Także wiedzą Państwo, co to jest za...
Nie.
Nie, czekamy na wersję polską.
To jest mlecz.
No wygląda jak mniszek lekarski.
To jest, to jest mlecz dorastający do dwóch metrów wysokości i występujący tylko na, na Wyspach Kanaryjskich i na Maderze.
No tak, ale na zdjęciu nie widać, że on taki
I na to.
I on właśnie teraz rośnie.
duży. Stań obok mlecza.
Yy... Also doch auch.
Jeszcze do wodospadów ponad osiemset metrów.
Jakiś pierwszy, pierwszy egzemplarz, który zaczął, zaczął wcześniej, wcześniej
Wcześniej. No ciepełko tu ma, słoneczko może.
I to są kwiaty na krzewie żarnowca.
kwitnąć. Takie zdjęcie, jak to żarnowca?
No tak, tak. No i potem one wszystkie się...
Tak, sobie
On bardzo pięknie pachnie i podobno wiosną pokrywa całe te zbocza białym kwieciem jako połaciami śniegu, ale poszedłem w poectwo.
dużo, dużo bardziej gęste.
Nein, mlecz.
A w tym miejscu cała rodzina
Od, od mleka się bardziej, mlecz.
On bo ma sok taki mleczny, ale, ale, so, ale ma taki biały sok jak
To, to milch. Das Milch. Mleko. Mleko.
mleczów
Mleko, das ist Milch.
w wersji mniszka lekarskiego, takiej kanaryjskiej.
Tak. Aber nicht Milch, das ist Mleko. Mlecz, Mlecz. Aber einfach. Mlecz.
Coraz bliżej celu. Tutaj ściany wąwozu znacznie przybliżyły się ku sobie. To liście szałwi. Jeszcze pięćset sześćset metrów do celu.
Mam tu zaraz, zrobię ten, zdejmę to, to może pan sobie żeby sobie nie pobrudzić.
Za nami podąża już druga grupa piechurów. Teraz idziemy odcinkiem drogi bardzo niebezpiecznym, stromym.
Gran Canaria.
Z jednej strony przepaść, z drugiej jakieś kamienie. Aż mnie się niedobrze robi. A to lawenda kanaryjska, taka wersja
Można po, powąchać.
Ale jak ładnie pachnie, to to zobaczymy.
skąpa, nie taka jak w Prowansji, no ale, ale lawenda.
I kwiatek mówię, są. To jak...
To było w dół. Z wodospadem pojedziemy do piersi, do
Po lewej będzie tutaj półka skalna, mająca z lewej strony przepaść. Dlatego trzeba trzymać się strony prawej. No łatwo mówić, proszę pana. No rzeczywiście wygląda to niefajnie. I tak osiągnęliśmy chyba już cel, bo słychać szum spadającej wody. Jeszcze go nie widać. Już są tutaj jakieś grupy.
Ty bo stoisz na wyższym. Nie, odwrotnie.
O, to zaraz, bo jeszcze ja to...
Ale to, o, ale to ja będę teraz.
No i jak na warunki kanaryjskie, no to całkiem przyzwoity ten wasserfall.
Idziemy jeszcze wyjść?
Oj!
I rozpoczynamy odwrót z powrotem na tą kamienistą ścieżkę. Trzy kilometry. Pogoda trochę się poprawiła. Wychynęło niebo za stromych szczytów tego wąwozu. I rozpoczynamy jazdę. Skrót myślowy oczywiście. Powrót na nogach. I znowu to krytyczne miejsce nad przepaścią. Bez poręczówek ani zabezpieczeń. Piękności po prostu.
Wiedzą Państwo, co to,
No nie będą prywatne, bo to, ale to jest co?
wiedzą Państwo, co to jest za roślinka tutaj na dole? Wódkę piołunówkę, z tego się robi absynt.
Strasznie. Spróbuję trochę, trudno, będę miała gorzko.
Yy, martini.
No to jest podobno piołun, no.
Do martini się dodaje.
Ale taki bardziej ostry niż gorzki.
Niech, niech, niech pani swoim tempem.
Przestało siąpić, więc wyciągam sprzęt z plecaka i gehen weiter.
Sí, pues muchos extranjeros. Ahora no, pero hace muchos años que no sabía dónde quedaba Canarias.
No, pues efectivamente.
Sí, España.
Y que vivíamos en cuevas con...
Yo fui a, hacia atrás.
Znowu zaczyna siąpić deszcz. Po drodze spotkaliśmy Amstaffa. It is American Stafford? Yes, Amstaff. Piękny. Beautiful dog. Toska?
Tosca.
Toska. My się już do początku wąwozu, jakieś dwadzieścia trzydzieści minut spacerku i stąd udamy się na południe wyspy do miasteczka Fataga na lunch. Prawdę mówiąc, nastawiłem się tutaj na drogę nieco inną, suchą, ciepłą, mimo grudnia, a było zupełnie odwrotnie. Kropi niewiele. Dotarliśmy do takiego płaskowyżu. To krzew tabajby.
Tym mleku. Do balsamu.
Są dwie wersje, słodka i gorzka, a ta gorzka produkuje
So, señores?
To roślina dzika, czy to się uprawia?
mleczko.
Also, dafür haben wir einen Polski.
To mleczko ma właściwości trujące,
Dafür haben wir Milch.
a słodkie używa się do produkcji podobno kosmetyków jakichś.
So, aufpassen.
Już jesteśmy blisko parkingu, w oddali widać zabudowania jakiejś wioski i ocean.
A to igły są, no tak, ale tam rzeczywiście.
Zielone nie.
I tu znowu krzewy tego asparagusa. Jak ci ludzie tam funkcjonują? Właściwie po cholerę tak wysoko. Wąwóz Cernicalos. No i zakończyliśmy już podróż po tym pięknym rzeczywiście miejscu.
Spada z szyji. A co to to la magullo?